Fibi, śpiochu, Fibi ze śpiochu, no budzimy się, Fibi, Fibi, no wstajemy, co tu za spanie, hej, Fibi, no tak, odejdźmy. Odejdź, daj spać. Mhm. Mm Rozciągnięty kot jak kabanos. O, tak. Mhm. Mm mhm. Mm Obudzili mnie łobudzy. A tak mi się smacznie spało. O, chyba idę jeszcze spać.